Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem piwo z browaru NOOK. Czas na przerwę, White I P A, pięć przecinek siedem procent alkoholu, czternaście procent ekstraktu. Eee, goryczka czterdzieści pięć. Składniki: woda, słód jęczmienny, słód pszeniczny, płatki owsiane, chmiele, skórka słodkiej pomarańczy, słodkiej? Kolendra i drożdże. Wyprodukowano w Polsce na zlecenie Camron Group, spółka z o o, ulica Skrajna, Kielce. No proszę. Kielce. <clears throat> Przez ładne kilkadziesiąt lat mieszkałem w Kielcach. Bardzo fajnie. Ym, ale zdaje się, tu nie piszą, ale to jest, y, browar kontraktowy, który tak naprawdę, ym, warzy w browarze Błonie. Piwo jasne, niefiltrowane, pasteryzowane. No, mamy White I P A. I właśnie tutaj, e, <clears throat> patrząc po tej kolendrze i pomarańczy, e, wydaje się, że jest to hybryda Witbiera i I P A. E, o, piana zdążyła opaść. Się rozgadałem, zdjęcia za długo trwały. Zostało trochę suchej piany na szkle. E, wygląd, proszę bardzo. <clears throat> Piwo jest bardzo jasne, słomkowe, ale za to zamglone. Dlatego ma takie, e, prawie że pomarańczowe akcenty. E, piana ładna, biała, tylko że zdążyła opaść. Ale na zdjęciu będziecie widzieć, e, naprawdę ładnie to wyglądało. Aromat nie jest zbyt duży. Natomiast jest troszkę słodowości, jest troszkę mm, przyprawowości, taka lek-, lekka pomarańcza, cytrusowość. Em, No, dosyć przyjemnie, ale nie jest to jakiś bogaty, yy, bardzo yy, mocny aromat. No dobrze, no to spróbujmy. No ale smak to jest całkiem co innego. No tutaj rzeczywiście jest bogactwo. E, bardzo prominentne e, smaki. Bardzo dużo jest kolendry, e, tej skórki pomarańczowej, naprawdę jest cytrusowo. Do tego dochodzą takie e, fajne aspekty melonowe. E, no może lici, ale melona jest bardzo dużo. Ciało jest takie średnie, idące do pełnego, troszkę ziarnistości z pszenicy. Później jest <clears throat> fajne, takie cytrusowe, prawie że soczyste przejście do cytrynki. Na samym końcu, bardzo przyjemnie, odświeżająco. Jest goryczka, niewielka. A, może dlatego, że jest taki aspekt właśnie w tym melonie, jakby to był ten melon miodowy. Taki lekko słodkawy gdzieś, nie? E, I tu e, ta goryczka jest taka bardzo stłumiona. E, jest troszkę takiej zestowości tutaj, lekki grapefruit, e, który przechodzi później e, w akcenty ziołowe. Ale naprawdę jest to bardzo delikatne. E, nie czuć tego czterdzieści pięć i pół. Także hmm, bardzo przyjemne, odświeżające, e, łagodnie pijalne piwo. Pijalne piwo. No tak. Przyjemne w odbiorze. Warto spróbować. No z tym, że ono jest bardziej, e, bardziej właśnie witbirowe niż I P A. E, jest więcej tych aspektów z witbira. E, z I P A może ta goryczka tylko e, przechodzi, a tak no to bardziej taki witbier. Witbier I P A, bo coś w tym stylu. Albo American Witbier. O, to, to by było dobre. Ale ciągle jest to bardzo fajne e, piwo. Warto spróbować, naprawdę. Mam nadzieję, że e, ten film się Wam podobał, tak jak podobało mi się to piwo. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco, no a przez to nie opuścicie żadnej nowej, ale degustacji. Wasze zdrowie!